Dzień dobry w poniedziałek. Przy tej pięknej pogodzie dzisiaj trochę nietypowo, bo jesteśmy trochę w warunkach roboczych, ale jesteśmy akurat na gospodarstwie pana Konrada, żeby wam pokazać moją ulubioną maszynkę z całej naszej oferty Agrotechu. Pewnie fanklub sztejerowy zaraz mnie skrzyczy na firmie, no ale cóż, pokażę wam dzisiaj coś, co najbardziej mnie cieszy w naszej ofercie, a jest to WEIDEMANN T siedemdziesiąt trzydzieści pięć, ładowarka teleskopowa. Tutaj akurat z łyżką dwa i pół kubika. Maszyna przyjechała kilka dni temu do klienta na pokaz, bo chciał spróbować na swoim gospodarstwie, na swoich warunkach. No i dostarczyliśmy maszynę, także może tak pokrótce Wam tu opowiem co nieco, jak to wygląda. E, tutaj mamy akurat model siedemdziesiąt trzydzieści pięć, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, siedem metrów wysięgu, maszyna o udźwigu trzy i pół tony. E, tutaj jest akurat silnik Perkinsa, troszkę mocniejszy jak standardowy, czyli sto dwadzieścia dwa konie. E, może Wam pokażę, bo tutaj się warto tym akurat pochwalić, bo tutaj jest elegancki, elegancki dostęp serwisowy, gdybyście potrzebowali kiedyś nawet po gwarancji sami coś robić przy tej maszynie. Zobaczcie, tutaj jest wszystko na wierzchu. Do wszystkiego jest ładny dostęp, nie trzeba się z niczym szarpać. Pod spodem jeszcze jest odkręcana osłona, która też bardzo ułatwia tematy serwisowe. A to też przełoży się, jakby nie było, na wasze pieniądze, bo jeżeli serwis wyrobi się z przeglądem w trochę krótszym czasie, jak normalnie, to też mniej za to zapłacicie. Także tak jak mówiłem, tutaj mamy Perkinsa, sto dwadzieścia dwa konie. Co jeszcze z takich istotnych rzeczy? Zaczep automatyczny z tyłu, tak jak widać. Maszyna w średnim wyposażeniu, bo możemy mieć też bogatsze wersje, ale wszystko tutaj jest, co najbardziej by było potrzebne do, do użytkowania. No w środku troszkę bałagan, no ale jesteśmy po pokazach. Całość macie sterowaną tutaj z tego joysticka, czyli rewers, przód, tył, luz, teleskop, wysuw. To jest skrzynia czterdziestka tutaj, także mamy tego żółwia i zająca do szybszej jazdy. E, mamy odpalanie maszyny z, z guzika, mamy ręczny też elektryczny. E, tutaj sobie ustawiamy zachowanie naszego teleskopu, czyli czy ma działać manualnie, ręcznie, czy ma być jako, jako paleciak, czy jako łyżka. To też powoduje nam, że te funkcje, trochę teleskop inaczej pracuje, bo przy, przy cofaniu, powiedzmy, przy opuszczaniu łyżki czy paleciaka też będzie się od razu chował teleskop. W manualu to po prostu nie działa, nie? Całość jest też tutaj ładny wyświetlacz, wszystko nam pokazuje na bieżąco, poziomy paliwa, przeciążenia, także wszystko, wszystko ładnie, wszystko ładnie dostępne.
Także co ważne, Weidemann tutaj bardzo, bardzo się szczyci tym, że maszyna jest taka dla właściciela, może nie tyle dla jakiegoś tam pracownika czy coś, ale dla klienta świadomego, który, który sam tej maszyny najbardziej korzysta, on to najbardziej doceni, nie? E, taka ciekawostka, tutaj nawet silnik Perkinsa jest ustawiony delikatnie pod kątem, e, przez co maska może być troszkę bardziej ścięta. Zobaczcie, jaka tutaj jest widoczność na boki. Ta maska praktycznie nic nam nie przysłania. Super widoczność z przodu. Boki tak, boki tak samo, nie? Do tyłu mamy, mamy wszystko elegancko. Też kwestia bezpieczeństwa, nie? E, takie rzeczy jak, powiedzmy, nawet taka ciekawostka. E, widzicie te szprosy, że tak powiem, na kracie tej bezpieczeństwa też są ustawione pod kątem, żeby wam nie zabierać, nie zabierać widoczności. Sama kierownica na pierwszy rzut oka jest na środku, ale zdradzę wam tajemnicę, nie jest. Kierownica jest przesunięta o trzy centymetry na lewą stronę. Dzięki temu macie troszkę, że tak powiem, bardziej ergonomicznie, bo cały czas, cały dzień jeżdżąc i tą kierownicą ruszając, no to jednak nie trzeba ręki trzymać na środku, tylko bardziej jest tak to zrobione, zrobione przyjaźniej, nie? No, tutaj jeszcze eleganckie wejście. Ja to doceniam, bo ja często w ładowarkach lubię sobie piszczele poubijać przy wsiadaniu, a tutaj mamy to ładne takie wycięcie, e, przez co nie zabiera nam miejsca w kabinie teoretycznie, a bardzo nam ułatwia, ułatwia wsiadanie do tej maszyny. E, maszyna jest, przyjechała do klienta z dwoma osprzętami, czyli z łyżką, oryginał Weidemann, dwa i pół kubika. E, i jeszcze tam mamy z tyłu widły do palet. Co istotne, tutaj trzecia sekcja, tak jak widać, mamy też taki pomocniczy jakby odprężenie trzeciej sekcji hydraulicznej, czyli też tam nie trzeba wsiadać do kabiny, żeby sobie e, to wszystko odblokować, typu krokodyl czy chwytak do bel, żeby zwolnić ten olej. Także tutaj jest bardzo wygodnie to zrobione i przyjemnie się to obsługuje. Także no, wracamy, wracamy do kabiny. Wracamy do kabiny, a tutaj clue tej mojej całej opowieści. Bo tak jak mówiłem, maszyna przyjechała kilka dni temu do klienta na pokaz, bo jest taka możliwość, także nawet gdybyście chcieli sobie spróbować u siebie w gospodarstwie, także też mamy takie możliwości, dzwońcie śmiało. Na pewno ustalimy tam jakiś korzystny dla Was termin i będziecie mogli spróbować to u siebie. A co jeszcze? Maszyna klientowi po kilku dniach, że tak powiem, tak się spodobała, że no nie chce mi jej oddać, nie? <laughs> Także no cóż, tak ta historia się kończy. Robimy papiery. Dzisiaj sobie uruchamiamy jeszcze EquipCare. No i maszyna już zostaje u klienta. Także gdyby Wam chodziło coś takiego po głowie, Dzwońcie śmiało, pięć trzy sześć trzy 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 zero cztery dwa. Coś na pewno dopasujemy. Nie z trzydziestki piątki, może czterdziestka dwójka, mamy na placu jeszcze siedemdziesiąt czterdzieści dwa, trochę bardziej bogato wyposażone, no może troszkę droższa, ale też poszła, że tak powiem, w wyposażenie. E, także coś tam jeszcze jest dostępnego od ręki. Jakby jakaś kompletacja Wam nie pasowała, zawsze możemy e, zamówić na fabryce e, i, i no trzeba będzie chwilę poczekać, ale na pewno się doczekacie. Także ja z tego miejsca pozdrawiam i do zobaczenia.